Czas ocenić wasze nocne rynki i sobie w ogóle trochę pogadamy o night marketach, mam pewną przekminę i chciałbym, żebyście się trochę też podzielili. Ja wam pokażę swój nocny rynek, jaki mam, e, więc może najpierw wam pokażę, ale słuchajcie, będziecie mogli po tym filmie wygrać tysiąc Valorant Pointsów, więc może wam akurat na jakiegoś skina starczy. No mój nocny rynek wygląda tak, tak naprawdę Cryostatic Classic to spoko skin oraz e, ta kosa. Pierwszy raz chyba w ogóle dostałem dwie kosy w jednym nocnym rynku, więc to jest jakiś rekord. E, ale jeżeli chcecie wygrać tysiąc Valorant Pointsów, to łapa w górę pod tym filmikiem, sub na kanale i piszecie w komentarzu swój nick z Discorda. Wyniki będą w poniedziałek na moim streamie na Twitchu. Więc co? Więc lecimy z waszymi nocnymi rynkami. Więc pierwszy nocny rynek mamy od Natka i <laughs> co to jest? Ej, dobra, od razu zaczynamy z beznadziejnym nocnym rynkiem i od razu, co, co, co za skiny w ogóle? I od razu chciałem powiedzieć, że moim zdaniem nocny rynek powinien się zmienić i w trakcie oceny waszych nocnych rynków trochę więcej o tym opowiem, bo nocny rynek, no umówmy się, jest tragiczny. Nie wiem, ile razy już kupiliście z nocnego rynku, ale ja może dwa razy kupiłem jakiegoś skina, z czego raz to był Smite Phantom, bo lubię Smite skiny, bo nocny rynek, no moim zdaniem nie oddaje. Na przykład w LoLu, jak macie coś jak nocny rynek, coś jak w Valorancie, to jest, uważam, że dużo lepszy, ale zobaczymy sobie kolejny. Teraz mamy nagranie od Klusix i zobaczymy, co tutaj jest. Mamy napierdzielony skin, dużo czerwonych skinów naprawdę się trafiło, ale w ogóle, okej, jakby nie wiem, czy wiecie, ale w nocnym rynku nie możecie trafić skinów, które wyszły na przestrzeni chyba dwóch czy trzech ostatnich aktów, więc na przykład jeżeli wyszła jakaś kolekcja w poprzednim akcie, to w nocnym rynku go nie możecie dostać i to jest jeszcze okej, jeszcze to może trochę rozumiem, ale jest limit, jakie skiny możecie dostawać. O, Phantom Zemsta Gai, bardzo fajny Phantom, Guardian też fajny, kosa taka średnia, ale nawet okej jest ten nocny rynek, ale właśnie, jak widzicie, kosa, którą możecie trafić w nocnym rynku, to jest trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt i to jest maksimum, przez co tak naprawdę może są dwie lub trzy fajne kosy, które możecie trafić w całym nocnym rynku. Oczywiście Xenohunter to jest jedna z nich i sam fakt, że nie możecie dostać skinów wartych więcej niż na przykład kosa trzy tysiące pięćset, a przypomnę, że jest też kosa, e, która kosztuje cztery tysiące trzysta czy nawet pięć tysięcy trzysta, to, że Vandala czy Fantoma jakiego możecie dostać to max za tysiąc siedemset, to jest, uważam, że giga żart i przez to no, w tych nocnych rynkach ciężko jest trafić po, po prostu naturalnie coś ładnego, ale zobaczmy kolejny, ten nocny rynek oceni takie osiem na dziesięć, a poprzedni to w ogóle zero na dziesięć jak coś. Wiecie co, naj-, najpierw polecimy w ogóle z nagraniami waszymi, będzie mi też łatwiej opowiadać niż po prostu na screenach się skupiać. Teraz mamy od Sontry nocny rynek. O, Smite Classic! No, e, kolejną rzeczą jest to, że moim zdaniem powinno być coś takiego, bo w LoLu na przykład jak macie coś jak nocny rynek, no to tam wam e, dobiera skiny na podstawie tego, jakimi postaciami e, gracie. No w Valorancie wiadomo, że ciężko jest coś takiego zrobić, więc uważam, że... O! Xenohunter Knife to jest jed-, jedna z jedynych takich chyba dobrych skinów, ale nie, to jest akurat Sigma, nie? Takie, no też osiem na dziesięć będzie. Dobra, teraz nagranie od Kagero. Eee, no i słuchajcie, właśnie case jest taki, że moim zdaniem moż, powinno być coś takiego, że wybieracie sobie na przykład wasze ulubione kolekcje, no nie? Nie wiem, na przykład jest ogłoszone, że jest nocny rynek i na przykład każdy dostaje ankietę, e, wybierz pięć swoich ulubionych kolekcji, czy dziesięć swoich ulubionych kolekcji na przykład, nie? No i wtedy jest po prostu większa szansa, że coś dostaniecie z tych kolekcji w nocnym rynku, a może nawet gwarant, że dostaniecie chociaż jednego skina z tych kolekcji, które sobie wybieracie, to moim zdaniem by fest oddało. No i to jest kolejny przykład. Dwie kosy, a patrzcie, co to jest, no z całym szacunkiem, ale te kosy są po prostu brzydkie. I to wiecie, otwieracie nocny rynek, cieszycie się, kurde, ale fajny skin może trafi, traficie takie kosy, ten Frenzy Orion jedynie chyba taki fajny, takie trzy na dziesięć ten nocny rynek. Teraz mamy od Milana, widzę, że tu jeszcze Valorant się nawet włączał. E, no i uważam, że coś takiego powinno być. Kolejnym, kolejną kwestią jest to, no Valorant się włączy, o super. Kolejną kwestią jest to, że powinno być totalnie coś takiego, że możecie trafiać droższe rzeczy, po prostu, że możecie trafiać droższe rzeczy, że możecie na przykład trafić takiego klasyka R G X za dwa tysiące sto, albo kosę za cztery tysiące trzysta. To by już tak oddawało bardziej, nawet jeżeli byłaby mniejsza szansa na to. Wiecie, to jest sytuacja win-win, ludzie więcej skinów będą kupować z tego rynku i Riot więcej zarobi, więc ja trochę tego nie czaję, że tak nie ma, że po prostu dostajecie najczęściej gówno w tym nocnym rynku totalne, ale no ja uważam, że, bo wiecie, no to, to jest zarabianie hajsu dla Riotu, my wydajemy pieniądze, tylko Riot nie zadba o to, żeby, żebyśmy więcej pieniędzy wydawali, nie? Ej, w ogóle ten nocny rynek jest naprawdę giga dobry swoją drogą. Jedna z ładniejszych, ko-, z ładniejszych kos, jakie można dostać, bardzo ładny Vandal i bardzo ładny Bulldog, dziewięć na dziesięć. Okej, mamy nagranie od Mo i dalej się rozwinę, ponieważ w ogóle w komentarzach możecie pisać, co wy też dostaliście poza, poza tymi nagraniami. Możecie też pisać, co sądzicie o tym, co sądzicie o nocnym rynku, czy powinny być jakieś zmiany. No, ta kosa jest mega średnia na przykład. No, jeszcze ewentualnie myślałem może o czymś takim, że fajnie, gdyby była opcja zresetowania sobie nocnego rynku. Na przykład macie jedną, jedyną możliwość, żeby nocny rynek sobie po prostu zresetować. I co to są za skiny? Co to jest za nóż do masła? Co to jest w ogóle? O Jezu, nie, jeden na dziesięć. Od Vanta Black zero dwadzieścia siedem teraz. No jest jakaś koska, e, w sumie nie za dużo. E, no i właśnie taki może na przykład, wiecie, że raz każdy nocny rynek możecie sobie przerolować, że wam daje na nowo skiny. Nawet jeżeli by się nie zmieniało tier skinów, to że po prostu inne skiny można było w tym dostać. No ja uważam, żeby to oddało. No i ogólnie moje clue jest takie, że no moim zdaniem nocny rynek musi się zmienić, bo nocny rynek po prostu jest strasznie, strasznie średni. Może to jest jakiś event, święto wśród graczy, można powiedzieć, nie? Ludzie lubią to otwierać, zobaczyć, co tam będzie. Jest jakiś ten element takiego trochę gamblingu. Vandal Oni chyba jedyna fajna rzecz z tego. Takie cztery na dziesięć. Teraz mamy nagranie od Karolka. Oczywiście w ogóle te nocne rynki wysyłajcie na moim Discordzie, więc zachęcam być na moim Discordzie swoją drogą. I zachęcam wpadać na streamy, słuchajcie, od przyszłego tygodnia testowo przez pierwszy tydzień, może dłużej. E, będę robić streamy rano i wieczorem, więc e, jak na przykład nie idziecie do szkoły, czy chodzicie do pracy i chcecie sobie coś w tle pooglądać, czy po prostu stajecie w domu, to około dziesiątej będę odpalać streama i później będzie drugi stream około szesnastej do dwu-, do wieczora, do dwudziestej, może nawet trochę dłużej, więc po szkole możecie oglądać czy ten. O! Motylkowy grzebień Yoru, nawet fajny skin, K-, Cryostasis operator też fajny i Stinger wytworny też fajny, naprawdę fajny rynek, osiem, siedem i pół na dziesięć, siedem i pół na dziesięć, no. Teraz mamy nagranie od kebabownika i już trochę się bardziej skupimy na ocenianiu tych nocnych rynków, też screeny przejrzę, e, co tam wysyłaliście. No pewnie wszystkich nocnych rynków wam nie pokażę, bo trochę tego wysłaliście standardowo, ale, ale gdzieś tam sporą część postaram się e, pokazać. Guardian wytworny, fajny skin, no i co to są za kosy, nie? To jest ten sam case, nie no, dwa na dziesięć. <laughs> Nagranie od Wiktora, ej, jeszcze nikt nie miał takiego totalnie sigmastycznego nocnego rynku, mam wrażenie, nie? Dobra, ten Bulldog jeszcze jest ok, ten Bulldog jest jeszcze ok, no i w sumie chyba tyle ok skinów imo. Może jeszcze ktoś by tego skina lubił, ja za nim nie przepadam, ale wiem, że niektórzy go lubią. Takie trzy i pół na dziesięć. Teraz od Limexo nocny rynek, widzę, że on tu już poleciał po prostu ze wszystkim, ale mu to polagowało. Prime Phantom, Recon Ghost, no, podobny case, nie? Takie cztery na dziesięć może dajmy. Teraz od Magnus Carlsen, potężnego szachisty. Kurczę, nie wiedziałem, że mnie y, szachiści oglądają. No proszę, proszę, zobaczmy, co to jest. Czy ty masz... Boże, bo nie widzę kolorów. Nie, to są czerwone skiny. Myślałem, że cztery kosy. Prime Classic super, Radiant Cryostatic Phantom super i River Guardian super. To jest chyba jeden z najlepszych nocnych rynków na razie. osiem na dziesięć. Teraz od Toshi, słuchajcie. Zobaczymy, co Toshi trafiła. W ogóle Toshi mi takie ładne zdjęcie zrobiła, bo w ogóle y, ostatnio byłem w cosplayu I S O i u mnie na Instagramie, Boże, ten, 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 ten filmik to jedna wielka reklama, ale u mnie na Instagramie możecie zobaczyć sobie fotki Fiso. Będzie ich więcej wrzucanych. Ta kosa jest nawet ok, chociaż taka średnia, nie, w sensie na przecenie minus czterdzieści procent może bym kupił, bo ta kosa jest taka ok, po prostu jest ok i tyle. Ten szeryf jeszcze jest spoko. W sumie ten szeryf za mniej niż tysiąc V P ków mega fajnie. pięć i pół na dziesięć. Teraz mamy od Kitko Krytki. Swoją drogą, Kitko Krytka ma urodziny tego samego dnia co ja, bo w ogóle drugiego marca mam urodziny, będzie też stream. Boże, ale, ale reklamuję się dzisiaj. Dobra, będzie stream drugiego marca urodzinowy, będzie też watch party w ogóle też wtedy. I właśnie też wtedy urodziny ma Kitko Krytka, ma moja moderatorka Miszana oraz ma moja moderatorka Luka, no i ja mam urodziny, więc cztery osoby na pewno mają urodziny tego samego dnia. Fajnie, nie? Mamy za skiny Ares Zemsta Gaja, jak ktoś chce skina do Aresa, to spoko, i Guardian Magepunk spoko, reszta syf cztery na dziesięć. No i mamy ostatnie nagranie od Kluska Maluszka i potem sobie jeszcze przejrzymy screeny, jakie powysyłaliście z nocnymi rynkami. No ja wolę, wiecie, jak wysyła... ja lubię nagrania, bo jednak tu można trochę, wiecie, się poemocjonować, a nie tylko screen i nara, ale, ale, ale rozumiem, że nie każdy miał możliwość na... Chociaż niektórzy nawet telefonem ponagrywali, nie? To jest giga szacun. Ten klasyk jest nawet okej, w sensie to jest jeden z tych klasyków spoko moim zdaniem. Vandal Xerofang za tysiąc V P ków to jest po prostu wygryw mega i Guardian wytworny, te skiny, nie, to jest chyba jeden z ładniejszych Vandali, jaki można trafić na tym rynku, uważam, szczerze mówiąc, totalnie. To jest, o, siedem na dziesięć. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze screeny. E, e, tak wygląda następny rynek od Peritiego, co my tutaj mamy? Totalny syf, uważam, w sensie... Ja bym chyba nic z tego nie kupił, szczerze mówiąc. No nie, nic bym z tego nie kupił, nic ciekawego nie ma, taki jeden na dziesięć imo. Arevix ma taki nocny River Operator to fajny, Radiant yy, Cryostatic Bucky też fajny, River Spectre też fajne. Fajne trzy skinki w sumie, takie siedem na dziesięć. Ej, nagrania od mieszane nie zobaczyłem jeszcze, jeszcze mieszane, taka propos, moja <laughs> moderatorka, która ma drugiego marca urodziny. Sorry, że macie przycięty ekran, ale będzie widać skinki, jakie się trafiły, e, bo już mam pod te screeny ustawione. Dobra, zobaczmy, co tutaj się trafiło. E, słaby Vandal, nie no, co to jest? River Operator, to jest River Operator, jak coś to jeszcze spoko. I kosa, Boże, co to za młot jest? Nie no, dwa na dziesięć. Od Wukorixa, nocny rynek, Ghost wytworny, Sheriff.
To jest naprawdę fajny szeryf, ale strasznie małą przecenę na niego miałeś, kurczę, szkoda. trzy na dziesięć. Ej, kolejne nagranie, które przegapiłem od Jawixa, słuchajcie. Dobra, zobaczmy sobie. Nie no, telefonem nagrane, ale jednak jest, no. Tutaj sy, więc nawet na to nie będę zwracać uwagi, szczerze mówiąc. Ale ci się łapa trzęsie. O Jezu, ale ci się łapa trzęsie. O Boże, słaby frenzy niestety. Może chociaż kosa fajna. Może chociaż fajna kosa, co? Dobra, fajna kosa, to jest akurat fajna koska. Chociaż tyle, takie cztery na dziesięć. Osfar, e, kij baseballowy promienistego, spoko, nóż motylkowy zwiadowczy. Ej, dobra, to jest giga dobry nocny rynek. Macie spektr porzucony, macie kij baseballowy, macie motylkowy nóż, macie operator łupieżca dziewięć na dziesięć, chyba najlepszy nocny rynek. Olaf z lasu ma za to coś takiego i nóż łupieżca chyba jedynie fajnie. O, Xerofang Ghost, nie, też fajny nocny rynek, kurczę. Shorty net, kurde, fajne. Też takie osiem na dziesięć bym dał. Odpinki, e, mamy dwie kosy, nóż pryzmatyczny, pogrążająca rękawica Magepunk, Boże święty, co to są za kosy? Phantom spornej duszy też średnie, dobra, to jest, mimo że kosy to totalne gówno, zero na dziesięć, sorry Pinka. Skover, zero na dziesięć, nawet nie ma co tu komentować chyba, co? Okej, zobaczmy sobie jeszcze trzy nocne rynki, teraz od e, Deśliwki, więc mamy tutaj spektr zwiadowczy, tylko spoko, trzy na dziesięć, dwa na dziesięć nawet. Cytrusik, słuchajcie, miecz wytworny i kto jeszcze, dobra, podobny styl kos, ale takie kosy podłużne są fajne, ja je lubię i to jest chyba jedyna dobra rzecz, więc takie cztery na dziesięć. Ostatni nocny rynek od Malki, słuchajcie, nóż mgławica dupa, operator Ojon fajne, szeryf łupieżca fajne i Vandal Magepike fajne, fajny nocny rynek, siedem na dziesięć, więc bierzcie udział w giveawayu, wyniki w poniedziałek na streamie, więc yy, dzięki za oglądanie, siemano.